Siema widzowie, witam was w... No, w odcinku z kolejnej gry. Tym razem, jak widać, ta gra jest to Transformers. A dokładnie tytuł to jest Transformers... No, powiem wam, jak y, głównie nazwa brzmi po polsku. Że Transformers i skradzie i eksploracje. Chwila, eksplo... No chyba raczej tak się tłumaczy ten napis e, poniżej. To kontynuuj i zignoruj. Cię bardzo proszę. Dobra. Ogólnie z tego co pamiętam z tej gry, bo dawno w nią grałem i długo w nią nie grałem, gramy tutaj głównie Bumblebee. Czyli tak jakby mną. Oczywiście tą wersję Bumblebee możecie kojarzyć. Chwila, wezmę tutaj myszkę. O. Tą wersję Bumblebee'ego możecie kojarzyć z niektórych moich odcinków z V R Chata. A bo właśnie taką wersję Bumblebee'ego byłem. Oczywiście tutaj e, nie za bardzo pamiętam, o co tu chodzi, ale ja mam nadzieję, że gra będzie dosyć fajna. Ja nawet nie pamiętam, na ile udało mi się kiedyś zakończyć tą grę. Ale dobra, dajemy nowa gra. Aha, dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Kurde, mógłbym w tym odcinku spróbować kończyć, ale dobra, nieważne. Nowa gra. Mam nadzieję, że dubbing będzie polski i lecimy!
Robi, Mo! Wpadłem w zasadzkę bandy arachnomechów.
Arachnomechów Mendroida? Pi, czy my nie skopaliśmy mu porządnie jego błyszczącego metalowego zadka?
Tak sądziłem, ale może Mendroid to coś więcej niż widać na pierwszy rzut czujnika optycznego. Wstrzymajcie Terran, dopóki nie dotrę na miejsce.
A powiesz nam jak?
Róbcie to co ja. Improwizujcie.
Aha.
Sądzę, że czas wytępić pająkoboty. Trash!
Potwierdzam, nie ma chwili do stracenia.
Też się zgłaszamy, Twitch.
Czekajcie! Mam lepszy pomysł.
Dobra, ta animacja rysunkowa wygląda
pewno?
Nie, daj mi chwilę.
dosyć do kitu. Naprawdę.
Dwa słowa. Odgrywanie ról.
Nawet mnie zaciekawiłeś. Mów dalej.
Na początek przypomnijmy sobie, co wiemy o Emberstone.
Racja! Żebyśmy nie pominęli czegoś ważnego. Gdy razem z Robim znaleźliśmy kamień w tej paskudnej jaskini, nie mieliśmy pojęcia, co to jest lub co się zaraz stanie.
Widzowie, jak będziecie chcieli, to będziecie mogli sobie to pominąć.
A jesteśmy najodważniejszymi poszukiwaczami przygód w historii.
ja nie mogę tego pominąć. A nie mogę.
Więc musieliśmy go dotknąć.
Ale jak chcecie, widzowie, to możecie to
Wtedy
Jego moc przywołała was do życia.
pominąć, bo naprawdę to, to nędznie wygląda.
Urodziliście się na Ziemi, powstaliście z obecnych na Ziemi pierwiastków dzięki mocy Emberstone.
Naprawdę.
Tak zostaliśmy rodziną.
I zostaliśmy połączeni przez te fajne cyberrękawy.
O rany.
Uwielbiam tę opowieść.
Ale o tym wiemy. Co jeszcze? I co z Mendroidem? Chyba uwziął się na nas.
Trudno mu się dziwić.
On był naukowcem w Ghost, który podczas wojny między Autobotami i Decepticonami prowadzonej na Ziemi został poważnie ranny.
Dlatego teraz ma wielką urazę do wszystkich Cybertronian.
O, o! I używał łączy kontroli umysłu, by zmuszać boty Transformerów do wykonywania jego rozkazów.
Czekaj, czekaj. To wszystko czas przeszły. Pokonaliśmy Mendroida. Już go nie ma.
Jeśli arachnomechy ciągle się tu panoszą, może jednak nie złoiliśmy Mandroidowi skóry wystarczająco.
Tak! Spróbujmy przypomnieć sobie tę ostatnią bitwę. Każdy moment po kolei.
Byliśmy pod mocnym ostrzałem.
Mendroid realizował swoją groźbę wyeliminowania wszystkich cybertrońskich form życia na Ziemi.
Tam jest drewniana figurka Dim.
Jego Death Tower, zasilana przez Emberstone, bombardowała cały teren. Bum!
A potem przeszyła nas iskra.
Bombardował?
Czuliśmy się, jakby napełniła nas moc Emberstone.
Przez co zaczęliśmy myśleć i działać jak jeden organizm. Terranie! Zjednoczeni!
Aż w końcu jego plany wraz z wieżą obróciły się w gruzy.
Czy to możliwe, że wrócił?
E, tam dokopaliśmy mu.
Dobra, jest.
O nie! Improwizujcie! Improwizujcie! Dobra. Kto jest gotowy na nowe wyzwanie?
Dobra, w końcu możemy zaczynać. Ciekawe, czy od razu dadzą mi sterować. Chyba tak. Sądząc po tej mapie. O, grafika nawet ładna. I w końcu mogę grać Bumblebee. Czyli właśnie sobą.
Każdy dzień przynosi nowe wyzwania, Bumblebee. Dlatego warto zacząć od porządnych ćwiczeń.
Okej.
Doceniam troskę, Alex, ale jestem świetnie wyszkolonym żołnierzem Autobotów.
Nie, że zwiadowcą?
Mimo to pokaż, co potrafisz. Nie za często mogę tutaj porządzić.
No dobrze. Od czego zacząć?
Rozgrzewka. Rutynowe zachowania z pola walki. Pokażę ci.
Okej.
Skoro tak mówisz.
Dobra, zwykłe bicie. Ogarnę.
Ile to pojedynków, Bill?
Nie zliczę.
Dobra, to teraz ciężki atak. Tylko śrubki? Myślałem, że będzie za to coś więcej, no ale dobra.
Okej. Gdy mówię skacz, ty pytasz jak wysoko.
Okej.
Tak jest.
Dobra, mamy parkour. Raczej ogarnę. Chyba. No to start. Kurde, co mi ta kamera tak lata? Up! No i... Chyba mówiłem, że ogarniam, ale jednak nie ogarniam. No żeż! Do hol... No. Niby proste, a trudne. Dobra, udało się. I taka mapa jest chyba też na V R-czacie. Stworzona na podstawie z tej gry.
Dobrze, dobrze. Przejdźmy do ćwiczeń z bronią. Na całym podwórzu umieściłem tarczę. Sprawdźmy twój celownik.
Dobra. Strzelać to ja mogę. Naciśnij R B. To znaczy R T. Sorry, mam ciężki... No... Nie miałem jak się wyspać. Dobra. To co, strzelamy. Gdzie jeszcze? A, tam!
Szybko się rozprawiłeś z tym patrolem.
Wprawiam się, Alex.
Jakim cudem on tak szybko doszedł tam?
A na koniec wyścig z czasem. Jedno okrążenie wokół farmy w trybie pojazdu. Ile fabryka dała? Jazda!
Dobra. Ile fabryka dała, tak? Da się zrobić. Naciśnij R B, żeby się transformować. Dobra. No to jazda.
Cóż, teraz jesteś gotowy na wszystko.
W samą porę! To Alarm Alfa. Mamy kłopoty.
Bumblebee, Alex. Dobrze. Znaleźliśmy te arachnomechy, które zaatakowały was w opuszczonej bazie Ghost. Chcę, żebyście to zbadali.
Oczywiście, Optimusie. Czy mamy poczekać, aż wrócą Robbie i Mo? Wyszli wcześniej z Dot i Megatronem.
Nie. Przez pewien czas będą zajęci. To nie może czekać. Jeśli Mendroid wrócił, musimy mieć pewność.
Czy Optimus nie wydał ci się trochę obcesowy? Chyba...
Może po prostu ma sporo na głowie. Ruszajmy.
Kurde, przez przypadek zbyt szybko kliknęła. Dobra. Baza ducha? Jakiego ducha? Ale... Zarośnięte chyba. No.
To tutaj, Bumblebee. Stara baza Ghost, którą nam wskazał Optimus.
Wygląda na opustoszałą. Ale jeśli arachnomechy faktycznie przyszły stąd... Ktoś idzie. Alex! Schowaj się za mnie!
To tylko ja. Optimus uznał, że będziecie jednak potrzebować wsparcia.
Na razie nie wiem, Nightshade. Jeszcze nie wiemy, z czym mamy do czynienia.
Właśnie.
No proszę, paczka w komplecie.
Pozostali Terranie pomagają mi odnowić to miejsce.
Hej, Twitch! Gdzie mam to dać?
To jakieś śmieci hashtag. Wyrzuć je.
Nie ma się czym martwić, Bumblebee. Uruchomimy podstawowe systemy. Jakoś damy radę, żebyś nie błąkał się po omacku.
Okej.
Cieszy mnie to, Trash. Przyda mi się pomoc. Im więcej, tym lepiej.
O co chodzi, Nightshade? Wyglądasz, jakbyś było skonsternowany.
Bo jestem. Przeszukaliśmy już wszystkie pomieszczenia w bazie. Z wyjątkiem jednego. Ma chyba własny system zabezpieczeń i zasilania. W dodatku jest ekranowany. Czujniki nic nie pokazują.
Dziwne. Może odezwę się do Dot i spytam, czy coś o tym wie.
Nie, nie zajmuj jej. Jakoś to rozgryzę.
Ogólnie... Oho.
To wygląda jak wiadomość. Ale kto... Co? Mendroid?
Żyje i ma się dobrze. Jak...
Dobra, wolę już pomijać.
Jeśli mnie słyszycie, rozpoczęła się faza druga operacji zniszczyć wszystkich Cybertronian.
O ty.
Już niedługo ruszy moja nowa armia robotów, zasilana przez cybertrońską technologię z ziemskich czeluści. Nic mnie nie powstrzyma. Ale z chęcią popatrzę, jak próbujecie.
Ziemskie czeluści? O co mu chodzi?
Zgaduję, że wydobywa coś z podziemi. Ale po co podał nam lokalizację? To nie ma sensu.
Właśnie.
Przerost tego? Pytanie brzmi, czy połkniemy przynętę.
My nie, Alex. Gdy Terranie dokończą zakładanie tutaj tymczasowego stanowiska dowodzenia, będziesz koordynować moje działania w terenie. Hashtag, jak sądzisz, uda ci się uruchomić dla mnie Ground Bridge?
No jaha.
To dobrze, bo zamierzam wyjść Mendroidowi naprzeciw.
Okej. Ogólnie ten odcinek yy, nie będzie dosyć długi, bo
Czas przejść od teorii do praktyki.
zanim yy, Terran mi przerwał, ten odcinek nie będzie zbyt długi, bo nie wiem, czy w ogóle wam się spodoba odcinek z takiej gry. Nawet widać, że dialogi są dosyć sztywne, ale mam nadzieję, że chociaż że walka będzie tutaj dobra. Zrobię tak, że zrobię jedną walkę i, i zakończę odcinek. Bo i tak nie mam dzisiaj za dużo czasu. Więc lecimy i, i gaz do dechy i jazda!
Pustynia? No nieźle. Chyba od razu dostałem otwarty świat. Trochę dziwne i niepokojące, ale okej.
Wow! Mendroid nie żartuje! Lepiej to zgłoszę. Optimusie, jest o wiele gorzej niż sądziliśmy. To jakaś głębinowa operacja wydobywcza. W całym kanionie są setki pachołków Mendroida.
Na bieżąco analizuję dane z twoich czujników, Bumblebee. Jeszcze nie wiemy, czego Mendroid szuka pod ziemią, ale mam swoje podejrzenia. Musisz to przerwać i to szybko.
Zrobi się. Ale jestem zupełnie sam, a tam jest ich cała chmara. Będę potrzebował ciągłego wsparcia taktycznego.
I dostaniesz je. Nie jesteś sam, Bumblebee. Będę z tobą w każdym momencie.
A, tylko szkoda, że przez komunikator, a nie, że fizycznie.
Ja również, Bee. Dzięki Nightshade baza Ghost znów działa. Nawet jeśli nie w pełni. A ja mam jeszcze sprzęt do badań archeologicznych, dzięki któremu będę widzieć wszystko, co dzieje się na ziemi i pod ziemią.
Okej.
W takim razie ruszam. Od czego zacząć?
Znajdź wrogie posterunki rozmieszczone wokół całego terenu, Bumblebee. Po oczyszczeniu każdego z nich Mendroid straci kontrolę nad całym terenem, a ty będziesz w stanie przedostać się do wewnętrznych fortyfikacji.
Będziesz mógł też zebrać surowce, które pomogą ci w wykonaniu zadania.
A zatem czas skopać trochę blaszanych rewersów. Do dzieła!
Okej. Dobra.
Nie wiadomo, kiedy się może przydać.
No to pojedźmy do tej areny.
Okej, tego się nie spodziewałem. Przydrożny bar w środku pustkowia.
Ostrożnie, Bi. To pozornie niewinne otoczenie może kryć jakiś podstęp Mendroida.
Dobra, są jacyś wrogowie.
Słusznie, Alex. Nie mogę tracić czujności. Sprawdzę, jakie danie dnia dziś serwują.
Dobra, pod B jest unik. No i załatwiony. Ej, to będą prości przeciwnicy, bardzo prości. Auć! Dobra, może nie do końca. Nie ma. Eee, i co, on będzie tylko strzelał? No to raczej będzie proste. Rakiety, dobra, tak się nie bawimy. Chwila, czy ja włączyłem światła? Ja włączyłem światła. Dobra. Nie wiedziałem, że ja tu światła mogę włączyć w zbroi Bumblebee'ego!
Kolejny patrol nie zgłosi się do przełożonego.
Gnidy.
No i po rozgrzewce. Gotowy na podniesienie poprzeczki?
To była rozgrzewka?
Dobra, mamy minimapę. Dobra. E, jak mówiłem, widzowie, ten odcinek będzie bardzo krótki, więc to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli chcecie następny, dajcie chociaż jedną łapkę w górę. To możliwe, że będzie następny odcinek z tej gry. A jeśli dacie na przykład, nie wiem, łapkę w dół lub zero łapek, to będzie dla mnie znak, że po prostu nie warto nagrywać dla was tej gry. Bo nie będziecie chcieli z tego oglądać. Więc do zobaczenia w następnym odcinku. No i siema!